Tamtego widoku się nie zapomni. Się nie zapomni. Ja nie widziałem, żeby tak szybko się to wszystko paliło. Wyschnięte drewno szło jak zapałeczki. Z trzaskiem.
Tu była taka pustka. Ja czułam pustkę i obojętność.
Edyta Geppert chyba śpiewała w jakiejś piosence.
Ja się nie skarżę na swój los.
Płakać mi się chce. Nie mogę mówić.
Wolna jestem jak baranek
Czy musisz mnie, Boże, tak doświadczać?
i tylko mam nadzieję, że
Ale dobrze jest.
chyba wiesz,
Może tak musi być.
Panie.
Ja mam tutaj, została jedna rzecz, pamiątka, którą wyczyszczę.
Ta ślinka chyba.
Tu jest taki,
To nie wiadomo, co to jest.
to jest po mojej teściowej. Bo tutaj mieliśmy taką szkloną werandę. Ona tam właśnie była na tej werandzie. Ja ją wezmę i będę ją czyścić, jak się uda.
Tu stał dom. Na tym. Tutaj był duży pokój.
Jeden pokój, tak.
Jeden pokój duży. Tutaj dalej była łazienka, jadalnia, kuchnia i tutaj, gdzie pan stoi, to był taki oddzielony mały pokoik jeszcze.
Jadalnia z kuchenką. I schody na górę. Mieszka córka z wnuczką, ze swoją córką. My mieszkaliśmy i syn mieszkał.
I syn. Niby nieduży, a dosyć, dosyć pojemne.
Ale funkcjonalne było.
Wasze miejsce na ziemi.
To nasz azyl, tak.
Tak. Ogień się przenosi bardzo szybko. Zanim doszłem tam do samochodu, to już na samochód, czy to chyba tam z góry tam drabina spadła na tą maskę gdzieś tam, czy przejeżdżał taksówkarz i on zadzwonił po straż.
Tu jak mąż mi krzyknął, że się palimy, Obudziłam zaraz wnuczkę i córkę. One złapały psa i ja kazałam im uciekać, żeby wyszły. Stąd i siostrę budziły. A ja złapałam tylko, wie pan, co pomyślałam, że może mi się zadusi, to złapałam ten koncentrator powietrza, tlenu.
Tlenu.
Złapałam go, wyrwałam go z kontaktu, już nawet nie zwracałam na nic uwagi, złapałam, wystawiłam go tutaj pod samą furtkę. Człowiek chciałby może wrócić jeszcze po coś, ale wiedziałam, że nie ma sensu. Nie ma możliwości.
Zostaliście tak jak wyszliście, bez żadnego.
W piżamach, tylko w piżamach, bez skarpet, po prostu wszystko nam dali ludzie. Sąsiedzi wszystko przynosili, biegiem lecieli do siebie do domu, żeby nam po prostu coś przynieść.
Wszystko, co mam, to mam od ludzi.
Mąż jest chory. 2 lata temu zrobiono badania i okazuje się, że rak płuc.
Nie. Gorzej niż się położy.
W związku z tym, że ma te zaburzenia rytmu serca, ciężko mu jest się poruszać, poza tym bez tlenu też nie może za wiele.
No i tak to się przedstawia.
Bogaczami nie jesteśmy, no, wychowując trójkę dzieci, trudno, <laughs> żeby odłożyć jakieś większe pieniądze. Jedynie, no, z które spłonęły pieniądze, to miałam pieniądze przeznaczone, aż mi przykro mówić, bo żeby kupić na cmentarzu miejsce. Sąsiadów mamy wspaniałych. Tak jak to przysłowie mówi, że przyjaciół poznaje się w biedzie, tak naprawdę od wszystkich mogliśmy liczyć na pomoc.
Niech to by się wsiąkło i już jest dobrze.
A tam sprawdzaliście zbiórkę?
Tak, sprawdzaliśmy. Teraz wam pokażę wszystko. Dorzucamy się i wspieramy.
Pięknie.
Patrzę, kto to pisze.
Ta rodzina jest dla nas bardzo bliskimi przyjaciółmi, więc pomagam im jak tylko mogę i wszyscy sąsiedzi, no żeby mogli wrócić do nas, po prostu do nas.
Bo jak masz na początku, tam widać dwa komentarze i tam ostatnie tylko, nie?
Aha, bo to tak właśnie u Doroty jest więcej widać właśnie.
Aha.
Wprowadzają się nowi ludzie, którzy widać może nie są chętni <laughs> na jakieś kontakty, ale ci starsi, co tutaj mieszkają, to faktycznie trzymają się razem. Odzywają się do nas różni ludzie, którzy chcą pomóc, chcą oddać nowe okna, nowe drzwi. I myślę, że wspólnymi siłami damy radę odbudować ten dom.
Dzień dobry. Cześć, kochana. Przyniosłam jeszcze trochę zbiór, wiesz, rzeczy nazbieranych.
Dzięki.
I jak, powiedzcie?
No na razie na torbach i na walizkach.
Państwo bojarscy też jak coś się działo u sąsiadów, czy trzeba było pomóc, zawsze byli pierwsi do pomocy. Więc no, nie wyobrażam sobie, żebyśmy my mieli teraz im nie pomóc.
Boi się pan o los swojej rodziny?
Tak szczerze panu powiem, jak patrząc na serca ludzi, to nie. To już się nie boję. Nie wiedziałem, że mam tak dobrych sąsiadów. I to, wie pan, nie tylko blisko, ale i na tych sąsiednich ulicach. Nie wiem, czy ludzie mówią na tej ulicy, że oni sobie nie wyobrażają, że my byśmy tam nie mieszkali. No, po prostu zacząłem wierzyć w to wszystko, że jest możliwe. Że jest możliwe, że da rady stanąć na nogi jeszcze raz. Wnuczka tańczy w zespole, nawet dosyć tam wysoko sięga. Poszło wszystko. Jej nagrody, przecież ona tyle dyplomów, tyle medali złotych, przecież ona występowała jej w mistrzostwach świata i to nawet dobre miejsca pozajmowała, także wszystko poszło.
Wiktoria od początku była bardzo załamana. Bardzo. W tej chwili, jak ja mówię, i w szkole, i w tym klubie tanecznym, gdzie tańczy, spotkałem wielka życzliwość i można powiedzieć aż miłość od koleżanek. I w szkole również, i od nauczycieli. Myślę, że Wiktoria emocje troszeczkę pohamowała.
Dobra, to jest ta do wypełnienia.
Oczywiście właściciele podpisują lub osoba poważna.
Dziękuję bardzo, dziękujemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę tutaj sobie spocząć.
W papiery wszystko się spaliło, a poza tym nie jesteśmy zorientowani w ogóle, jak postępować dalej.
Mhm. Mhm. Bogactwem Wawra są sąsiedzi. Wszyscy tu jesteśmy w jakimś sensie sąsiadami w naszej dzielnicy. I tutaj chciałem podkreślić, że będziemy działali, żeby tutaj jak najszybciej te procedury administracyjne przebiegły i jak najgładziej. Zabezpieczyliśmy Państwu Bojarskim mieszkanie. Dostali lokal socjalny na razie na rok. Dostali taki doraźny zasiłek. Mają wsparcie zarówno sąsiadów, jak i urzędników w kwestii odbudowy, bo to jest teraz najważniejsze, żeby wrócili do domu.
Za szybko byś chciała. Chciałabym. Dziękuję ci ślicznie.
Marzę o odbudowaniu tego domu. O niczym więcej. O tym, żeby ten mój mąż miał ten swój kąt i żeby no jakoś tam by się trzymał.
Nie chcę się skarżyć na swój los.
Jest nadzieja na to, że będzie lepiej
Nie proszę więcej niż dać możesz.
i dobrze. Może tak musi być.
I ciągle mam nadzieję, że chyba wiesz, co robisz.